Cześć, ja jestem Valery i witam Was na moim kanale. Będę tutaj omawiał kwestie związane z grafiką komputerową, głównie w obszarze Blendera, Unity i Unreal Engine. Dzisiaj w pierwszym odcinku omówię podstawowe techniki optymalizacji w Unity. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od włączenia okienka Stats w widoku Game. Dzisiaj będą nas interesować trzy parametry: FPS, Batches i Trees. Krótkie objaśnienie. FPS to ilość klatek renderowanych na sekundę. Im więcej, tym lepiej. Batches jest to ilość drawcalli. O tym, czym one są, opowiem innym razem. Dzisiaj wystarczy nam informacja, że ta liczba powinna być jak najniższa i ma kluczowy wpływ na prędkość działania gry, czyli ilość FPS-ów. Trees jest to liczba aktualnie renderowanych trójkątów. Liczba również ma wpływ na prędkość działania gry. Im jest niższa, tym szybciej będzie działać gra. Jeśli używamy standardowego shadera Lit z Unity URP, jeden mesh i jeden materiał daje dwa drawcalle. Możliwe są prostsze shadery, które zredukują ilość drawcalli do jednego, ale będziemy trzymać się standardowego Lit. Dwa meshe i jeden materiał to już cztery drawcalle. Kolejny mesh sprawi, że będzie ich 6 i tak dalej. Przygotowałem scenę, w której mam kulkę z niebieskim materiałem. Scena zawiera podłogę, podstawowe oświetlenie i kilka postprocesów. Mam tutaj też dwie kamery. Jedna statyczna i ustawiona tak, aby obejmować polem widzenia wszystkie obiekty w scenie. Druga kamera ma podpiętą mechanikę poruszania się w trybie FPS. Pusta scena, bez żadnej kulki, renderowana w trybie kamery statycznej daje nam 12 drawcalli, a kamera FPS 29. Nie jest to więc liczba taka sama, bo kamery nie są takie same. Dodawanie do sceny kolejnych obiektów będzie miało identyczny wpływ na ilość drawcalli w obu kamerach, początkową różnicę można więc zignorować. Gdy dodajemy jedną kulkę z jednym materiałem, ilość drawcalli podskoczy o 2. Dodanie kolejnej kulki doda kolejne 2, następnej znowu 2 i tak dalej. W scenie ustawiłem 10 tysięcy identycznych kulek z tym samym materiałem. Ilość drawcalli wzrosła do 20 012, co jest zgodne z wyliczeniami. 12 daje pusta scena plus 10 tysięcy kulek, każda po 2, razem 20 012. Renderujemy też około 19 milionów trójkątów. FPS spadł poniżej 100 i to na moim bardzo mocnym PC. Typowa konfiguracja już by miała spadki poniżej progu grywalności. Trzeba więc to jakoś zoptymalizować.
Połączyłem wszystkie kulki w jeden obiekt. Widać w hierarchii, że jest tam tylko jeden obiekt zamiast 10 tysięcy. Taki trik daje nam spadek ilości DrawCalli do zaledwie 14 w widoku statycznej kamery, czyli zaledwie o dwa więcej niż pusta scena. Ilość FPS-ów wzrosła do blisko 440, ale wciąż renderujemy ponad 19 milionów trójkątów. Słabsze GPU będą mieć z tym już spory problem. Przejdźmy do kamery typu FPS. Zwróćmy uwagę, że przy tej metodzie wszystkie kulki są połączone w jeden obiekt, ilość DrawCalli i renderowanych trójkątów jest stała. Nie ma znaczenia, czy widzimy wszystkie kulki naraz, czy tylko jedną, renderowane są wszystkie. Jeśli ustawimy się w pozycji, gdzie nie widać żadnej z nich, dopiero wtedy zadziała Frustrum Culling. Jest to mechanizm wyłączania renderowania rzeczy, które znajdują się poza polem widzenia rozumianym jako ramka. Frustrum nie wyłącza obiektów będących schowanymi za innymi obiektami w głąb. Stałe obciążenie w postaci renderowania 19 milionów trójkątów, nawet gdy widzimy niewielką część wszystkich obiektów, jest to jednak kiepski pomysł. Spróbujmy bardziej wyrafinowanej metody. Upewnijmy się, czy Static Batching jest aktywny w konfiguracji naszego projektu. W tym celu klikamy Edit, Project Settings, Player. Jeśli jest nieaktywny, należy go włączyć. Następnie wracamy do naszych kulek. Ponownie używamy kulek, które są osobnymi obiektami. Zaznaczamy wszystkie kulki lub ich główny obiekt w hierarchii i zaznaczamy opcję Static. Jeśli jest to hierarchia, klikamy Yes, Change Children. Gdy teraz obserwujemy wszystkie kulki z widoku z góry, to ilość DrawCalli jest znacznie mniejsza, niż gdy kulki były osobno, ale bez static batchingu, ale jest też znacząco wyższa, niż gdy obiekty są połączone. Ilość trójkątów pozostała taka sama. Dlaczego więc ta metoda będzie w większości zastosowań lepsza? Wszystko stanie się jasne, kiedy przełączymy się na kamerę FPS. Teraz widać, że ilość DrawCalli i renderowanych trójkątów zmienia się w zależności od tego, ile faktycznie kulek widać na ekranie. Wszystkie znajdujące się poza nim nie są renderowane, w praktyce mamy tutaj bardzo dużą oszczędność. Teraz patrzymy tylko na jedną kulkę, to renderujemy zaledwie 6000 trójkątów, a nie 19 milionów, tak jak poprzednio. Aby Frustrum Culling mógł działać prawidłowo, meshe muszą być osobnymi obiektami. Dlatego też nie warto łączyć w jeden obiekt meszy, których gracz najprawdopodobniej nie będzie mógł obserwować jednocześnie. W sytuacji, gdybyśmy w grze mieli widzieć wszystkie kulki jednocześnie, najbardziej korzystne byłoby połączyć je wszystkie razem. Kiedy jednak chodzimy pomiędzy nimi i nigdy nie widzimy ich wszystkich naraz, lepszym rozwiązaniem będzie je podzielić i włączyć opcję Static Batching.
Tworząc asety do naszej gry, już na początkowym etapie powinniśmy zastanowić się, które obiekty będą dla gracza widoczne i kiedy. Jeśli tworzymy coś bardzo dużego i gracz raczej nigdy nie będzie widział całości naraz, lepiej jest to podzielić na mniejsze fragmenty. Dobrym przykładem tutaj jest na przykład wnętrze budynku. Jeżeli gracz znajduje się w jakimś pokoju, to zawsze będzie plecami odwrócony do jednej ze ścian. W takim przypadku ściany powinny być osobne. Jeżeli budynek ma więcej pomieszczeń, a gracz będzie widział w danym momencie tylko jedno, to też nie ma sensu łączyć tych obiektów, ścian, podłóg, dachów i tak dalej w jeden obiekt. Lepiej, żeby były podzielone na fragmenty, wtedy zadziała frustrum i nie trzeba będzie renderować całości jednocześnie. Pamiętajmy, że to wszystko dotyczy obiektów statycznych. Optymalizacja obiektów dynamicznych wygląda trochę inaczej. Warto też korzystać z Occlusion Culling, ale o tym innym razem. Dzięki za obejrzenie mojego pierwszego filmu i zapraszam ponownie.